Dziś w odcinku koniec z fake wydechami w Audi. Nowy najszybszy produkcyjny samochód drogowy Mercedes A M G G T sześćdziesiąt trzy Pro. Mercedes zablokuje A M G One. Zapraszam do oglądania. Audi po cichu zaktualizowało swoje tylnie znaczki, co wywołało pewne kontrowersje. Nowy A pięć ma na klapie bagażnika czerwony symbol Audi Sport, który kiedyś był zarezerwowany dla modeli S, R S i R. Teraz sugeruje, że zwykły A pięć to wersja sportowa, co może być mylące. Podobnie oznakowane są też Q osiem i A trzy w wersji S-Line, ale nie podstawowe modele. Audi przechodzi obecnie na nowy system nazewnictwa, gdzie samochody z silnikami spalinowymi będą miały nieparzyste numery, a elektryczne parzyste. Nowy A pięć zastąpiło A cztery, aby w przyszłości mogło powstać elektryczne A cztery. Wiele modeli benzynowych zniknęło lub wkrótce zniknie, jak T T, R osiem, A pięć Coupe, A pięć Convertible, A jeden i Q dwa. Do dwa tysiące trzydziestego trzeciego roku Audi planuje oferować wyłącznie samochody elektryczne. Dwa lata przed zakazem sprzedaży nowych samochodów emitujących szkodliwe substancje w U E. W Chinach produkcja samochodów benzynowych może trwać dłużej. Ostatnie nowe modele spalinowe zaplanowano na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Z powodu słabego popytu produkcja Q osiem e-tron, Q osiem e-tron Sportback może zostać zakończona. Do tego warto dodać, że Audi ma już nigdy nie robić fejkowych końcówek wydechu. Uważam to za dobrą decyzję. A co wy o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzu. Jest to nowy, najszybszy produkcyjny samochód drogowy na Goodwood. Czinger dwadzieścia jeden C pobił stary rekord o prawie pół sekundy. Podczas zeszłorocznego Goodwood Festival of Speed Rimac Nevera był najszybszym dopuszczonym do ruchu ulicznego pojazdem produkcyjnym, który pokonał słynne wzgórze. Elektryczny hipersamochód pokonał jeden przecinek szesnastomilową trasę w oszałamiające czterdzieści dziewięć przecinek trzydzieści dwie sekundy. Niestety dla chorwackiego elektryka teraz to Ameryka jest rekordzistą. Z Chrisem Wardem za kierownicą Czinger dwadzieścia jeden C przekroczył linię mety w zaledwie czterdzieści osiem przecinek osiemdziesiąt trzy sekundy. Choć ten hybrydowy potwór jest najszybszym produkcyjnym samochodem drogowym na Goodwood, to daleko mu do najszybszego w ogóle. Ten zaszczyt należy do niesamowicie szybkiego McMurtry Spéirling jednoosobowego E V. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku były kierowca F jeden Max Clinton pokonał krótki tor w trzydzieści dziewięć przecinek zero osiem sekundy, co czyni go szybszym o dziewięć przecinek siedemdziesiąt pięć sekundy. Uważni widzowie zauważą, że pod koniec przejazdu jedno z bocznych lusterek samochodu zwisało z nadwozia po niewielkim zderzeniu z sianem. To prawdopodobnie miało niewielki negatywny wpływ na aerodynamikę, ale Czinger dwadzieścia jeden C i tak zdołał pobić wynik Rimac Nevera o prawie pół sekundy. Chociaż technicznie jest to samochód produkcyjny, powstanie tylko osiemdziesiąt egzemplarzy, to sprawia, że jest znacznie bardziej ekskluzywny niż Rimac Nevera, z którego powstanie sto pięćdziesiąt sztuk. Mercedes A M G G T sześć trzy Pro idealny na tor. Mercedes A M G G T sześć trzy Pro, niesamowicie szybkie coupé od A M G, otrzymało wszystkie niezbędne ulepszenia do poważnej jazdy torowej. Standardowy Mercedes A M G G T sześć trzy jest już wyjątkowo szybki, ale wiele osób uważa, że bardziej nadaje się na komfortowe podróże niż na tor wyścigowy. Dlatego powstał nowy model G T sześć trzy Pro. Oferuje on dodatkową moc, poprawioną aerodynamikę oraz, co najważniejsze, lepsze chłodzenie silnika i zaawansowanego systemu napędowego na wszystkie koła. W modelu Mercedes A M G G T sześć trzy Pro z dwa tysiące dwudziestego piątego roku moc wzrosła o dwadzieścia sześć koni mechanicznych. Jednak to nie wszystko, co sprawia, że G T sześć trzy Pro jest lepszym samochodem torowym. Kluczowe są poprawiona aerodynamika i chłodzenie, a model Pro oferuje ich więcej. Silnik ma dwie nowe wzmocnione chłodnice umieszczone w nadkolach przednich kół, które zwiększają efektywność. Dwa mechanizmy różnicowe oraz skrzynia rozdzielcza również mają własne chłodnice z pompami wodnymi, aby utrzymać wydajność systemu All-Wheel Drive podczas długich sesji na torze. Przedni zderzak G T sześć trzy Pro został przerobiony z dodatkowymi deflektorami powietrza i większymi wlotami. Dodatkowo aktywny panel powietrzny w przedniej części pojazdu kontroluje przepływ powietrza w zależności od prędkości i potrzeb chłodzenia. Model Pro standardowo wyposażony jest w zaawansowane hydrauliczne zawieszenie A M G, tylnie skrętne koła, fotele kubełkowe A M G Performance oraz elementy z włókna węglowego na zewnątrz i wewnątrz. Mercedes A M G G T sześć trzy Pro z dwa tysiące dwudziestego piątego roku zadebiutował podczas Festiwalu Prędkości w Goodwood, a dostawy planowane są na przyszły rok. Mercedes zablokuje A M G One, jeśli silnik zostanie wyłączony przedwcześnie. Do tego dochodzi, jeśli silnik V sześć zostanie wyłączony sześć razy z rzędu, zanim osiągnie optymalną temperaturę. Zamontowanie prawdziwego silnika F jeden w drogowej wersji hipersamochodu było dużym wyzwaniem dla Mercedesa A M G, Ale w końcu im się to udało zrealizować. Model One został zaprezentowany we wrześniu dwa tysiące siedemnastego roku, a produkcję rozpoczęto w sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku po pokonaniu wielu problemów inżynieryjnych. Mistrz F jeden Nico Rosberg zamówił swój egzemplarz w dwa tysiące osiemnastym roku, ale musiał czekać aż sześć lat na jego odbiór. Nowe wideo pokazuje, jak skomplikowany i kapryśny jest ten samochód F jeden na drogach. Być może słyszałeś, że turbodoładowany silnik V sześć o pojemności jeden przecinek sześć litra musi być regenerowany co trzydzieści jeden tysięcy mil. Jednak to nie wszystko, ponieważ procedura uruchamiania A M G One musi być dokładnie przestrzegana. Nico Rosberg popełni błąd, wyłączając samochód przed osiągnięciem optymalnej temperatury silnika. Jeśli zrobiłby to sześć razy z rzędu, Mercedes zablokowałby samochód, umożliwiając jego dalsze użytkowanie. W takiej sytuacji właściciel One musiałby skontaktować się z Mercedesem i prosić o przybycie przedstawiciela A M G z laptopem, aby odblokować samochód. Takie problemy to prawdziwe wyzwanie. Aby silnik spalinowy osiągnął optymalną temperaturę, potrzebuje od pięciu do ośmiu minut, gdy samochód stoi w miejscu. Jazda skraca ten czas od do dwóch do pięciu minut. Warto zaznaczyć, że hipersamochód zawsze uruchamia się w trybie elektrycznym. Silnik spalinowy zaczyna działać dopiero po osiągnięciu przez katalizator dziewięćset trzydziestu dwóch stopni Fahrenheita, co trwa od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu sekund. W tym czasie A M G One funkcjonuje jako pojazd elektryczny. Kiedy silnik spalinowy zaczyna pracować, najszybszy seryjny samochód na torze Nürburgring staje się bardzo głośny. Mercedes A M G dostarcza hipersamochód ze słuchawkami tłumiącymi hałas, ponieważ poziom stu dwudziestu decybeli może być przytłaczający. W trakcie rozwoju było jeszcze głośniej, ale inżynierom udało się nieco obniżyć poziom hałasu. Dźwięk silnika nie jest sztucznie wzmacniany przez głośniki, wszystko jest autentyczne i to lubimy. Herrmann przyznał, że A M G One był najtrudniejszym samochodem do opracowania w historii marki Mercedes i uważa, że nigdy nie zostanie powtórzony. Firma już wykluczyła możliwości budowy kolejnego drogowego samochodu z silnikiem F jeden z powodu zaostrzonych przepisów dotyczących emisji spalin. Wyprodukowano tylko dwieście siedemdziesiąt pięć egzemplarzy A M G One, a Nico Rosberg nie jest jedynym kierowcą F jeden, który złożył zamówienie. Dla dodatkowego wyjątkowego charakteru A M G One Nico Rosberga ma czarną gwiazdę z trzema ramionami z przodu, która została pokryta szesnastoma warstwami farby, każda nałożona ręcznie. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to zapraszam do subskrypcji, lajkowania tego filmiku oraz obejrzenia shortów, które znajdziecie także na tym kanale. I do zobaczenia we wtorek o osiemnastej.